<clears throat> Strona 53. Megan. Wtorek, 2 października 2012. Rano. Zaraz lunie, czuję, że lada chwila. Szczękam zębami, mam białośne czubki palców. Nie wchodzę do środka. Podoba mi się tu. To rozładuje uczucia. Oczyszcza jak lodowata kąpiel. Zresztą i tak Scott zaraz wyjdzie, zaprowadzi mnie do domu i owinie kocem jak dziecko. Wczoraj miałem atak paniki. Już wracałem, gdy zobaczyłam motocykl, który nagle przyspieszał. Ciągle przyspieszał. Czerwony samochód jadący tuż przy krawężniku. Jakby kierownica polował na prostytutki. I dwie kobiety z wózkami blokującymi chodnik. Nie mogłam ich ominąć, więc weszłam na jezdnię i omal nie potrącił mnie samochód jadący w przeciwnym kierunku, którego nie zauważyłam. Kierowca zatrąbił i krzyknął coś do mnie. Nie mogłam złapać tchu. Serce waliło mi jak szalone. Ścisnęło mnie w żołądku jak wtedy, gdy bierze się pigułkę i ma się zaraz dostać kopa. Poczułam gwałtowne uderzenie adrenaliny, po którym dostaje się mdłości, choć jest się jednocześnie podnieconym i przerażonym. Wpadłam do domu, przebiegłam przez salon i ogród i usiadłam pod płotem, czekając aż nadjedzie pociąg, aż się we mnie przetoczy, zagłuszając inne odgłosy. Chciałam, żeby Scott wyszedł i mnie uspokoił, lecz nie było go w domu. Próbowałam przejść przez płot i posiedzieć chwilę po drugiej stronie, tam, gdzie nikt nie chodzi. <clears throat> Skaleczyłam się w rękę, więc wróciłam do domu, a potem przyszedł Scott i spytał się, co się stało. Powiedziałam, że zmywając upuściłam szklankę. Nie uwierzył mi i bardzo się zdenerwował. W nocy wstałam, zostawiłam Scotta śpiącego i po cichu zeszłam na dół, na taras. Wybrałam numer i słuchałam jego głosu, gdy odebrał. Początkowo cichego i sennego, a potem głośniejszego, czujnego, zaniepokojonego, poirytowanego. Rozłączyłam się, chcąc zobaczyć, czy oddzwoni. Nie ukryłam numeru, więc mógł, ale on milczał. Więc zadzwoniłam jeszcze raz, jeszcze raz i jeszcze raz. Włączyła się poczta głosowa, nijaki, rzeczowy głos, który obiecał, że skontaktuje się ze mną jak przy najbliższej sposobności. Zastanawiałem się, czy nie zadzwonić do gabinetu i nie przyspieszyć spotkania, ale doszłam do wniosku, że nawet ich automatyczny system telefoniczny nie działa w środku nocy, więc wróciłam do łóżka. Nie spałam ani minuty. Rano mogłabym pojechać do Hollywood i zrobić kilka zdjęć. O tej porze jest mgliście, ciemno i klimatycznie, więc fotki powinny być dobre. Zastanawiałam się, czy nie zająć się robieniem takich malutkich pocztówek. Mogłabym sprzedawać je w sklepie z pamiątkami przy King Road. Scott ciągle powtarza, że nie muszę zawracać sobie głowy pracą, że powinnam po prostu odpoczywać, jak inwalidka. Odpoczynek to ostatnia rzecz, jakiej potrzebuję. Muszę znaleźć coś, czym mogłabym wypełnić dzień. Wiem, co będzie, jeśli nie znajdę. Wieczorem. Doktor Abdik, to na imię, prosi, żeby mówić mu Kamal. Abdik Kamal.
Zasugerował na dzisiejszej sesji, abym zaczęła pisać pamiętnik. Mało brakowało i wypaliłabym, że nie, nie mogę, nie ufam mężowi. Mógłby go przeczytać. Nie powiedziałem tego, uważając, że zachowałabym się straszliwie nielojalnie wobec Scotta, ale to prawda. Nie mogłabym napisać tego, co naprawdę czuję, myślę, czy robię. Dowód, gdy dziś wieczorem wróciłam do domu, mój laptop był ciepły. Scott umie wyczyścić historię przeglądania, czy jak się to tam nazywa. Doskonale potrafi zacierać ślady, ale wiem, że przed wyjściem wyłączyłam komputer. Znowu czytam moje maile. W sumie nie mam nic przeciwko temu. Nie znajdzie nic ciekawego. Mnóstwo spamu, z firm, z pośrednictwa pracy, listy od Jenny, zajęciem pilatesu, która na zmianę z koleżankami co czwartek wieczorem gotuje kolację, namawia mnie, żebym wstąpiła do ich klubu. Wolałabym już umrzeć. Nie przeszkadza mi to, ponieważ Scott ma dzięki temu pewność, że nic się nie dzieje, że nic nie knuje. Tak jest dobrze i dla mnie, dla nas. Nawet jeśli to nieprawda. Zresztą nie mogę na niego się gniewać, bo ma powody do podejrzliwości. Dałam mu je kiedyś, dam pewnie znowu. Nie jestem zadrążoną. Nie potrafię nią być. Że nie wiem, jak bardzo go kochała, to mi nie wystarczy. Sobota, 13 października 2012, rano. Spałam 5 godzin, najdłużej od wieków. A najdziwniejsze jest to, że wczoraj wieczorem, tuż po powrocie, byłam tak nakręcona, że chodziłam po ścianach. Powiedziałam sobie, że już tego nie zrobię. Że po ostatnim razie, gdy go zobaczyłam, gdy go zapragnęłam, pomyślałam, czemu nie. Nie rozumiem, dlaczego powinnam się ograniczać. Mnóstwo ludzi tego nie robi, a już na pewno mężczyzn. Nie chcę nikogo skrzywdzić, ale trzeba być wiernym sobie, prawda? I właśnie to robię. Jestem wierna swojemu prawdziwemu ja. Temu, którego nikt nie zna. Nawet Scott i Kamal. Nikt. Po zajęciach pilatesu spytałam Tarę, czy pójdzie ze mną do kina w przyszłym tygodniu i czy będzie mnie kryła. Jeśli zadzwoni, możemy powiedzieć, że jestem w toalecie i zaraz odzwonię. Potem przykręci do mnie, a ja do niego i będzie spoko. Uśmiechnęła się, wzruszyła ramionami i odparła. Nie ma sprawy. Nawet nie pytała, kto, gdzie idę, ani z kim. Ona naprawdę chce być moją przyjaciółką. Spotkaliśmy się pod łabędziem w Coli. Wynajął pokój. Musimy być ostrożni, nie możemy się dać nakryć. Wpadka byłaby dla niego fatalna, zniszczyłaby mu życie. Dla mnie też byłaby katastrofą. Nie chcę nawet myśleć, co by zrobiłby Scott. Później chciał ze mną porozmawiać o tym, co się stało, gdy byłam młoda i mieszkałam w Norwich. Kiedyś coś mu wspomniałam, ale wczoraj zażądał szczegółów. Coś mu tam powiedziałam, lecz nie była to prawda. Kłamałam, zmyślałam. Mówiłam obrzydliwe rzeczy, które chciał usłyszeć. Dobrze się bawiłam. Nie mam wyrzutów sumienia, że kłamałem. Zresztą wątpię, czy mi uwierzył. Jestem pewna, że on też kłamie. Leżał na łóżku, patrząc się, jak ubieram. Powiedział, to nie możesz powtórzyć. Dobrze wiesz, że nie może. Nie możemy tego ciągnąć. Miał rację, wiem, że nie możemy. Nie powinniśmy, nie wolno nam, ale to zrobimy. To nie był ostatni raz, nie odmówi mi. Myślałam o tym w drodze do domu. Jest to coś, co najbardziej w tym lubię. Mieć nad kimś władzę. To najbardziej upaja.
Wieczorem. Jestem w kuchni, otwieram butelkę wina. Kiedy Scott staje za mną, kładzie mi ręce na ramionach, ściska je i pyta. Jak było na terapii? Mówisz dobrze, że miałem postępy, zdążył już przywyknąć do tego, że nigdy nie zdradzam szczegółów. Dobrze się bawiłaś starą? Stoję tyłem do niego i nie wiem, czy tak sobie pyta, czy coś podejrzewa, nie wyczułam nic w jego głosie. Jest miła, mówię. Dogadalibyście się. Za tydzień idziemy do kina, może potem zaproszę ją na kolację. A mnie do kina nie zaprosisz? Oczywiście, że tak. Odwracam się i całuję go w usta. Ale ona chce iść na ten film z Sandrą Bullock, więc... Dość wystarczy. Przyprowadź ją do nas na kolację, mówi, delikatnie przyciskając ręce do moich pośladków. Nalewam wino i wychodzimy na dwór. Siadamy na tarasie z nogami w trawie. Ona jest mężatką? Pyta. Tara? Nie, jest singielką. Ma chłopaka? Chyba nie. A dziewczynę? Unosi brwi i głośno się śmieje. To ile ona ma lat? Nie wiem, około 40. Aha. I nikogo nie ma, to trochę smutne. Chyba jest zagubiona. Takie zawsze cię lgną, co? Te samotne, ciągną prosto do ciebie. Myślisz? A więc nie ma dzieci, tak? Pyta i wiem, że może mam coś za uszami. Ale kiedy tylko wspomina o dzieciach, słyszę napięcie w jego głosie. Czuję, że zaraz się pokłócimy, a tego nie chcę. Nie mam na to siły, więc wstaję i każę mu zabrać kieliszki, bo idziemy do sypialni. Idzie za mną, a rozbieram się na schodach, kiedy wchodzimy do pokoju. Popycha mnie na łóżko, nawet o nim nie myślę, ale to nie szkodzi. Ponieważ on o tym nie wie. Jestem tak dobra, że mi wierzy.